Dominik Kukla, z numerem 4 Maksymilian Kozerski. Gorące brawa, witamy składy obu jedenastek. Gorącymi brawami. Gdyż dzisiaj, jak wszyscy Państwo wiecie, jest rocznica, pierwsza rocznica katastrofy smoleńskiej, 10. Tak, jutro, ale dzisiaj obchodzimy na wszystkich boiskach, w związku z tym pragnę w dniu dzisiejszym zjednoczyć się z tymi osobami, które tam zginęły i dlatego bardzo proszę o minutę ciszy. Bardzo, bardzo dziękuję Państwu. I właśnie pan Sebastian Wisnicz rozpoczął pierwszą część spotkania.
Brawo! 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 Brawo, jedziemy! Na rowerze idź, Środek i brawa! Jedziemy jeszcze jeden, brawo!
I znowu
Nie żyła się do krać!
Gorące brawa, Kamil Turbasa, bramka Szreniawy, gorące brawa.
Brawo!
I brawa, jedziemy, brawa!
Dobra, to nie przeszkadzam ci. Dzięki serdecznie, przepraszam.
I brawa, jedziemy! I brawa, jedziemy!
I za chwilę rozpocznie się druga część spotkania pomiędzy gospodarzem Szreniawą Nowy Wiśnicz a klubem sportowym Naprzód Jędrzejów. Przypomnę, że po pierwszych 45 minutach wynik 2-0 po bramkach Macieja Batko i rzutu karnego Jarosza.
I brawa!
Brawo! Idź, idź!
Już w pole karne, nie
Brawo! Brawo! Jeszcze jeden! Tak powinno być! Jeszcze jeden! Tak powinno być! Jeszcze jeden! I brawa! Jeszcze jeden! I brawa! Jedziemy!
Maciej Batko, Daniel Jarosz z rzutu karnego, Patryk Marzec i Arkadiusz Garzeł. Bardzo, bardzo gorąco dziękujemy drużynie Szreniawy za zwycięstwo, a zawodnikom obu drużyn.
Panie trenerze, w przedmeczowych wypowiedziach zapowiadał Pan, że bardzo ważne strzelenie od razu na początku spotkania bramki. To się udało, no i jak zwykle mecz się potoczył po naszej myśli, wygraliśmy pewnie 4-0 z Naprzód Jędrzejów.
No taka jest prawda. Jeszcze po tym ostatnim meczu trochę takiego zdenerwowania w pierwszej połowie i przeszkadzał nam wiatr w grze, ale całe szczęście, że strzeliliśmy dwie bramki i prowadziliśmy w drugiej połowie, graliśmy już, wiatr ustał, graliśmy już ziemią, zdecydowanie tych sytuacji było więcej, strzeliliśmy następnie dwie bramki, no i z tego się cieszymy.
Dzisiejszego nastąpiła zmiana w ataku. Po raz pierwszy od pierwszej wystąpił Maciej Batko. No był trochę z nim problemy odnośnie, czy on będzie grał u nas, czy nie. Jak Pan oceni jego występ? Czemu z jakiej powodu ta zmiana?
Zagrał całkiem przyzwoicie, strzelił pierwszą bramkę otwierającą wynik. Musiał zejść dlatego, że naciągnął sobie mięśnia przywodziciela, ale tutaj jest kadra 23 osób i każdy będzie grał, każdy będzie dostawał szansę i każdy ją musi wykorzystać. No także tutaj nie ma czegoś takiego, że nagle ktoś wyjdzie i to będzie jakaś nowość. No także wszyscy muszą być przygotowani na grę w każdym meczu.
No jedynie można jeszcze powiedzieć, zapytać takie pytanie, czy bardziej dzisiaj w dzisiejszym meczu przeszkadzały warunki atmosferyczne nam, czy drużyna Naprzodu Jędrzejów, bo no, nie była ładna niestety.
W pierwszej połowie przeszkadzały nam na pewno warunki meteorologiczne, aczkolwiek no, Jędrzejów zagrał, próbował zagrać twardo, zdecydowanie, no, na pewno stawiał opór, a wcale nie zagrał gorzej jak w Wieliczce, tylko my akurat dzisiaj zagraliśmy lepiej, byliśmy po prostu no, lepsi w ataku, wykorzystywaliśmy te sytuacje, które żeśmy sobie stwarzali.
Czy uda się podtrzymać ten pasę i wygrać następny mecz w Suchedniowie? No bardzo ciężki wyjazd niestety.
Ciężki wyjazd jest, my w każdym meczu gramy, nie patrzymy na to, z jakim przeciwnikiem gramy, chcemy grać i chcemy wygrywać. No, a co nam życie pokaże, to zobaczymy.
Lidze. I rzeczywiście zespół to potwierdził. Myślę, że 4-0 troszeczkę za wysoka nasza porażka. Nieco pierwsza bramka nam trochę podcięła skrzydła, że uważamy, że sędzia ewidentnie puścił dwóch zawodników, 2-3 metrowy spalony był, także mówię, podcięła nam skrzydła. Później staraliśmy się troszeczkę odrobić obraz gry, nie udało się, dostaliśmy drugą, następną bramkę, także w drugiej połowie to zdecydowana już przewaga, my próbowaliśmy wszystko na siłę, nic nie wychodziło, wiadomo, dużo nerwowości wkradało się, ale myślę, że to jest nasze adekwatne miejsce do tego, co prezentujemy właśnie.
Czwarta porażka w rundzie wiosennej, no już bardzo niebezpieczna sytuacja dla was się robi. Można powiedzieć sytuacja podbramkowa, zespoły z niżej powoli się zbliżają do was. No, trzeba zacząć zdobywać następne punkty, gromadzić, żeby się utrzymać.
No na pewno wierzę, że to przełamanie kiedyś przyjdzie. No, czwarta z rzędu nie napawa optymizmem w żadnym przypadku, także mam następny mecz i będziemy się przygotowywać chyba jeszcze bardziej skoncentrowani niż do tych ostatnich. Mówię, myślę, że kiedyś to przełamanie będzie i wierzę w to, że to będzie już w najbliższym meczu w Jędrzejowie.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.